Siemanko wszystkim, z tej strony Szkapa i zapraszam do Dino Parku. Wiecie, jak się wnerwiłem? Wiecie, jak się wnerwiłem? Nie wiecie. Zajebisty odcineczek dla was nagrałem i okazało się, że program do nagrywania po prostu zawiesił się i nie przechwytywał obrazu. Mam głos ładnie, wszystko zarąbiście nagrane. Taki był ostatni motyw, prawie końcówka filmiku, gdzie się kapłem, że mi obraz nie nagrywa, nie? Zobacz. Wylosowaliśmy sobie tutaj 4, raz, dwa, trzy dinozaury w sumie, ale musiałem użyć 4 kluczyków, żeby to otworzyć, więc takie coś nam wylosowało, takie coś myśmy zdobyli. No i co? No i dobra, odbieramy tą nagrodę. Mamy nagrodę odebraną. No i praktycznie nie wiem, co tu jeszcze mogę zrobić, bo dużo tu już porobiłem po prostu w tym czasie, to mi nie nagrywało, więc możemy jeszcze posprzątać resztę tutaj tych wybiegów, które zostały nieposprzątane, bo powiem wam, przez 10 minut sprzątałem wybiegi i robiłem, żeby misję zrobić, a tu się okazało, że nie nagrywało. No ja cię, no zdarza się, zdarza się. No nic nie poradzimy, no trzeba po prostu poświęcić troszkę czasu i nowy odcineczek nagrać, więc robimy nowy odcineczek, gdzie zaczynamy tutaj ze sprzątankiem, żeby było czyściutko. Dobra, dokończymy to, cośmy zaczęli w tamtym odcinku, to co miało być zrobione, to wam pokażę, o co chodziło. Chodziło o te nowe dinozaury. I dobra, zrobimy sobie jeszcze porządek i już wam pokazuję. Dostałem 3 takie dinozaury. 1, 2, 3. Tam parę rzeczy. Parę rzeczy wymieniamy. To nam i tak nie jest potrzebne. To by się przydało, ale my potrzebujemy oznaczeń, więc wymieniamy. Ten mały taki, ten, to jest ten, co jest w tej skrzyni. Ja chciałem tą skrzynię otwierać, żeby też go ozdobić. I zobaczymy, czy ja takiego mam. Diacodexis jakiś. Diaco, ja tych nazwów, ja sobie język umiem na tym połamać, nie idzie. Ja tych nazwów dinozaurów nie umiem wymawiać za nic. To była taka mała sarenka, nie? Tak to wyglądało, jak taka mała sarenka, tam kicająca. Szukamy takiego czegoś. Może mam w innym kolorze. O, to już mam dwa, więc ten do wymiany na pewno. O, tutaj jest i jest jedna, tak? Jest jedna. Dobra, elegancko, jest jedna. Więc na pewno ten idzie do wymiany. Wymiana. Czekajcie, wymiana, czy ja go mam też do misji poskładać?
Dobra, na pewno mamy tego, nie? Za 2,5 tysiąca skompletować. To ja myślę, że go skompletujemy. Albo poczekamy. Nie, poczekamy. Na pewno ten jest do skompletowania. Kompletuj. Za 10 tysięcy. No niestety tak, ale tak. Trzeba go skompletować. No i idziemy sobie otworzyć drugą skrzynię, której nie mamy. A mamy tutaj tu. I to jest ta skrzynia, tak? No tego nie zdobędę, bo nie zdobędę. To jest ta złota skrzynia, tak? Dobrze pamiętam? Szara tylko złota, tak. Więc możemy sobie tutaj tą skrzynię kupić. Zostało nam to parę tych, dobra. Potrzebne nam to. Tutaj możemy tą skrzynię kupić. I teraz ważne, żeby się trafiła. Mamy tylko jednego fajnego, więc musi się trafić. Nie ma. Nie ma. Nie ma. I nie ma. I nie mamy kluczyków. Dobra. Kupię jeden. Jak się nie uda, kupię 5. Dobra, <laughs> udało się. Dobra. Na szczęście się udało, nie jest źle. Odbieramy nagrodę. Tutaj wam powiem, to wszystko trzeba powymieniać. To też wymienić. Tutaj te dinozaury też powymieniać. To wszystko mamy. Te. No powiem wam, tego nie skompletujemy teraz. Zostaje w kolejce na następne kompletowanie, no bo mamy tylko 3000. Więc tutaj sobie nie podziałamy z tym za bardzo. Za bardzo nic nie zrobimy, bo nie mamy po prostu możliwości zrobienia. Powoli się nam te karty tutaj zbierają wszystko. I będziemy mieć 100 razy więcej. Tutaj fioletków jest dużo do skompletowania, więc fioletki, może tutaj na fioletkach coś podziałamy. I co jeszcze byśmy tu mogli zrobić? Moglibyśmy tutaj, myślę nad tym, no i myślę, tylko ja kluczyków nie mam, ja tu użyję, ale mamy aż 50 parę skrzynek. Ja co tam będziemy się przejmować? Może coś fajnego jeszcze wypadnie. Może akurat udało się go trafić, dobra. Udało się go trafić, dobra, odbieramy. Się go udało trafić. Wymiana, wymiana, jeszcze raz wymiana. No, to już są dwie karty jego, więc on już będzie nie za 2,5 tysiąca, tylko będzie tańszy, nie? Skompletowanie. O, już jest za 2000. Więc jeszcze bym może jedną skrzynkę otworzył, jak się by się go trafiło. Próbujemy i tak go chcemy poskładać. 52. Otworzymy jeszcze jedną skrzynkę. Jak go trafimy, to trafimy, a może jakiś inny dinozaur się trafi, który będzie zarówno fajny.
No i o, trafił się. <laughs> Akurat się trafił, dobrze, odbieramy. I tutaj czy my coś tutaj zyskamy? 5, 5, tutaj może trochę więcej, 25, czyli 35 zdobyliśmy. No bardzo mało, bardzo mało, ale dobra. Tu tutaj mamy już 3 karty, więc kompletowanie będzie 1500, więc kompletujemy za 1500. I takiego małego dinozaurka stawiamy tutaj. Mamy dwa, elegancko. Do tego musimy wybudować wybieg. Więc ciekawe, gdzie ja sobie taki wybieg postawię. Tutaj nie ma miejsca u mnie nikaj. Wszystko zajęte, wszystko zabudowane. Nie ma kompletnie miejsca, gdzie postawić jakiekolwiek wybiegi u mnie. Więc powiem wam, jest naprawdę ciężko tutaj cokolwiek postawić. Mam pełen teren, pełen obłożenie. No i nie postawię nic. Tutaj, oj, ja cię, no tak to nie myśli. No, nie, nie, no, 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 nie. Też nie. Tu by można było, ale tam nie dojdę. Tutaj nie. Tutaj można by było, ale też nie dojdę drogą. Tutaj nie. Tutaj można. Tak, ten można. 150 tysięcy. Dobra. Ten, tak. Wejdzie tu wybieg. Wejdzie tu wybieg. Dobra. Tu wybieg. Przebuduję. I tutaj byśmy musieli zrobić jakiś manewr. Czyli po prostu zrobimy tak. Tu powiększymy. 1, 2, 3. Tak. A z tej strony byśmy ujęli, tak? Wiecie, o czym mówię, nie? Z tej strony przykład nie mogę już pomniejszyć. Tyle. Ciągło mi dinozaura? Się wydaje. Ciągło mi. Ale nie mogę już pomniejszyć. Tutaj też mam dużo. Czyli ja bym tutaj jeszcze powiększył w tą stronę o 1. Tego bych ściągnął. Aha, nie można go bardziej zmniejszyć. To o to chodzi. Dobra, ten kibelek przeniesiemy gdzieś, gdzie jest jakiekolwiek miejsce. Mamy gdzieś jakiekolwiek miejsce, kawałek miejsca, kawałek. Jeden bloczek, o, jedna kosteczka, dobra jest. Teraz tego bym chciał przesunąć tutaj. Tak. No i tutaj postawić drogę, po prostu tego, czego mamy postawić drogę.
W tą stronę. W tą stronę. Powinno wystarczyć. To mogę wybiegi sobie powiększyć. Stawić na wybieg się buduje 59 minut. Więc wybieg się pobuduje, a się zrobi. No i co my tu jeszcze mamy? No mamy to dosyć fajnie porobione. Możemy tu jeszcze trochę bardziej porządek naprawić, żeby wszystko mieli ponaprawiane, posprzątane. Jeszcze gdzieniegdzie jakieś śmieci, jakieś gwiazdki do zebrania. Jeszcze troszkę tutaj roboty jest. O, to jest takie śnieżne, nieobrobione. Tutaj jeszcze może mój pracownik nie doszedł do tego miejsca. Tutaj porobić porządki. To możemy mu troszkę zrobić tutaj porządki, nie? Chciał sam tutaj walczyć z tymi porządkami. Dobra, tutaj, a tutaj jest chyba cała góra nie jest zrobiona tutaj. Ale dobra, no. Zrobimy, zrobimy, nie? Co mu nie będziemy pomagać? Możemy śmieci pozbieram. Tutaj jeden jakiś bin. Nie będziemy go zostawiać brudnego, jak możemy mu wysprzątać wszystko, nie? Dobra, dane. Jedziemy dalej. Tutaj jeszcze kaska, śmieci. A było tutaj wysprzątane wszystko. O, tu jeszcze jakiś. Wszystko było wysprzątane, a oni zaś tutaj śmieciami rzucają. No nie. Czemu oni? Bo oni chyba koszy nie mają i oni rozrzucają to, gdzie popadnie. Żeby było więcej koszy postawić, albo w ogóle postawić kosze, bo najprawdopodobniej ich w ogóle nie ma. I dlatego oni to rozrzucają, nie? Ale dobra, no niech sobie rozrzucają, niech sobie śmieci są. O, tu pan zbiera. 38 śmieci zebrał. To on też trochę tego zabiera, ale on idzie wolnym tempem. Musi przejść cały ten park, pozbierać te śmieci. Uznał, że tam nie ma, to idzie w drugą stronę, wykrywa, szukam, gdzie są śmieci. Ja to prędzej wykryję szybszym przelotem, gdzie są śmieci. O, tutaj. I mu je wysprzątam i nie będzie miał nic do roboty. No tak są porozrzucane, no to tam na wyjściu najwięcej, bo tam jest najwięcej miejsca. Tutaj ten balon, no i dobra, no myślę, że tyle. Jak się Wam odcineczek podobał, łapka w górę, komentarze mile widziane. Zapraszam na Discorda, Szkapa Team i do zobaczenia w następnych odcineczkach. Cześć Wam!